Hej, tu Sysia, zapraszam Was dzisiaj na przegląd paletkowych nowości. Będziemy mieć troszeczkę polskich premier, mega ciekawych, jak i tych zagranicznych. W ogóle mój dzisiejszy make-up jest taki, że nie mogę przestać patrzeć na siebie w lusterko, ale <laughs> nie o tym. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od nowości P. Louise i mamy tutaj naprawdę sporą walentynkową kolekcję i tam mamy i kilka palet do twarzy, i kilka palet do oczu. Zaczniemy sobie od takiej różowej. Powiem Wam, że jest prześliczna ta paleta. Mimo że P. Louise słynie z takich dużych palet i one czasami w moim odczuciu wydają się, jakby właśnie tych cieni było za dużo i one są zbyt podobne do siebie, więc w sumie mamy mnóstwo cieni, ale niewiele możliwości. Tak tutaj, no wygląda to naprawdę prześlicznie, bo mamy troszeczkę y, takich zneutralizowanych kolorów, przybrudzonych, takie ciemne fiolety, jakiś y, buraczek, cieplejszy, chłodniejszy brąz, troszkę błysków, no i te róże, które są takie naprawdę intensywne, ale mają różne podtony. Widzimy z prawej strony taki róż w odcieniu gumy balonowej, tutaj troszeczkę bardziej koralowy, tutaj troszeczkę bardziej w brzoskwinie, tutaj taki malinowy, więc te róże są takie naprawdę bardzo, bardzo ładne. Trochę błysków, więc da się tą paletą zrobić naprawdę dużo makijaży i takich bardziej neutralnych, takich, wiecie, po prostu brązowo przybrudzonych, jak i żywszych, neonowych wręcz, trochę błysków. Jest naprawdę, jest naprawdę spoko. Mamy też drugą paletkę, która jest w identycznym wymiarze, ale mamy tutaj brązy, raczej ciepłe. Tutaj pojedyncze może są trochę chłodniejsze, ale jest to zdecydowanie paleta z ciepłymi brązami. Jest bardzo me gusta, bo ja uwielbiam ciepłe brązy, takie pomarańczowe, więc bardzo mi się podoba. Jeżeli Wy lubicie takie brązowe, ciepłe paletki, to ta jest naprawdę kompletna, bo mamy, zobaczcie, od jaśniutkich błysków po ciemne maty, możemy z, mamy po prostu wszystko, czego potrzebujemy, kilka odcieni kolorów przejściowych. No uważam, że paletka jest naprawdę spoko, ma ode mnie okejkę. I mamy też taką paletkę mix, trochę brązów, trochę róży, trochę brzoskwiniowa. Yy, też jest bardzo ładna, powiem Wam, ta paletka. Wszystkie trzy mi się podobają i ta chyba najbardziej, bo właśnie ma taką różnorodność, że mamy i matowe, ciemne brązy, jakieś takie ciemne bordo, yy, trochę różu, trochę pomarańczu, trochę neonowych, trochę pastelowych, więc no też da się tą paletką zrobić różne rzeczy. Generalnie wszystkie trzy bardzo mi się podobają i dostają ode mnie porządną okejkę. Bardzo gorąca premiera to nowa marka Kim Kardashian, bo pamiętamy, że ona kiedyś miała swoją markę, potem ona została tak jakby zawieszona i czekaliśmy na, na to, aż jakby wróci z czymś nowym, więc teraz mamy markę Skin, Skin, nie, Skn <laughs> by Kim. I tutaj wyszło mnóstwo pomadek, konturówek i paleta, wszystkie w neutralnych kolorach, w takich brązach. I ta paleta wygląda generalnie bardzo fajnie, bo to jest paleta z samymi matami w brązach, czyli mamy, mamy czerń, ciemne brązy, taupe, beż, wszystko w matach, więc taka bardzo podstawowa paleta. Natomiast ym, widzieliśmy ostatnio kilka tego typu palet, nie? W poprzednim bodajże odcinku, czy jeszcze wcześniejszym, chyba w poprzednim, yy, widzieliśmy, że yy, siostra Kim, czyli Kylie, też wypuściła taką paletkę yy, samych matowych brązów, taką neutralną, więc tutaj jakby ten schemat trochę się powtarza. Ja byłabym bardzo chętna, yy, żeby posiadać taką paletkę w swoich zbiorach. Nie wiem, czy konkretnie tą, ale właśnie taką z matami neutralnymi, bo jest to przydatne w pracy i paletka generalnie sama w sobie jest też bardzo ładna. Natomiast no nie jest to nic nowego. Niemniej jest spójne z twórczynią, jest spójne z makijażem i stylem <laughs> Kim Kardashian. No widzisz, maluszek ze mną nagrywa, tak? Musiała się troszkę rozciągnąć, pokazać, że jest. <laughs> Dobra, nie mogę się teraz skupić. No, więc jest to spójne z estetyką Kim Kardashian, więc Um, uważam, że jest ok. Mamy też bardzo ładną premierę od Nomad Cosmetics, Dark and Dazzling, paleta taka kosmiczna. Mamy w niej czerń, mamy w niej chłodny fiolet, ciepły fiolet, niebieskość, róż i troszeczkę takich neutralnych, jakichś takich jasnych odcieni. Bardzo ładnie się to prezentuje, fajnie kompozycyjnie, bo wszystko będzie do siebie bardzo ładnie pasować, ale raz ten makijaż może być różowy, raz niebieski, raz fioletowy, raz pomieszany, właśnie żeby zrobić sobie kosmos na oczach, możemy zrobić sobie smoky eyes, więc możliwości tej palety jest naprawdę dużo. Ja uwielbiam w ogóle kompozycję Nomad Cosmetics, oni zawsze mają przepięknie skomponowane palety, pięknie wyglądające, ładne tłoczenia, ładne opakowania. To jest naprawdę coś, co chciałabym kiedyś w przyszłości przetestować, kiedy trafi się, wiecie, ta, ta dla mnie paletka. Ta jest bardzo ładna. Jak lubicie fiolety i tego typu klimaty, to jest przepiękna. Ma dla mnie, ode mnie łałkę. Nie mogłabym pominąć oczywiście premiery Colourpop i Twilight, czyli paleta, no inspirowana filmem Zmierzch, czy książką Zmierzch, to już tam <laughs> wiecie, ciężko inspirować się w sumie książką, bo w filmie mamy jakieś tam konkretne kolory. No i mamy tutaj paletę y, taką, hmm, jakbym miała tak ją nazwać, taką brudno-niebiesko-zieloną, coś takiego. Mamy trochę brązów, ale przede wszystkim widzimy w różnych takich przygaszonych, przybrudzonych wersjach odcienie niebieskości i zieleni, oczywiście też trochę beżów i tak dalej. Generalnie paletka spoko. Ja jakoś tak nie lubię za bardzo takich premier, wiecie, inspirowanych jakimiś tam filmami, czy jakimiś grami, czy czymś takim. No pewnie gdyby, gdyby to było coś, co ja uwielbiam, tak jak, nie wiem, są fani Harry'ego Pottera, to pewnie chętnie by kupili, tak samo może ze Zmierzchem. Mnie jakoś tam, wiecie, nie rajcuje, aczkolwiek lubię takie kolory, takie przybrudzone zielenie niebieskości, to y, bardzo fajna paleta, raczej chłodna, więc dla chłodniejszych typów kolorystycznych Będzie spoko. No dla mnie jest ok, ale nie ma szału. Mamy też nową dziewiątkę od Essence, jeśli się nie mylę, nazywa się Love, Luck and Dragons. Jest to dziewiątka właśnie w takiej estetyce takiego chińskiego smoka. Mamy tutaj róż, mamy tutaj brąz, mamy tutaj raczej ciepłą kolorystykę, troszeczkę musztardy, więc coś dla fanów odcieni zachodu słońca, można powiedzieć. Paletka jest ładna. Mamy tutaj, niech no się przyjrzę, na pewno trzy, cztery maty. Cztery maty i pięć błysków. No to jest ok, bo mamy jeden naprawdę ciemny mat, mamy takie przejściowe kolory, dwa takie intensywniejsze, no i parę błysków i jaśniejsze i ciemniejsze. No więc też jest taka dosyć, wiecie, do popracowania fajnie. Mi się podoba, jest ok. Nie ma szału, ale jest okejka. Wiecie, teraz to ciężko, żeby był jakiś szał, jak już wszystko na rynku było, ale ta kompozycja kolorystyczna bardzo mi się podoba. Cieszę się, że są jakieś kolory, bo ogólnie na rynku to jest coraz mniej po prostu kolorów, bo wszyscy idą jednak w tą estetykę clean girl i tak dalej <laughs> i, i w neutralne, więc ja się jakby cieszę z każdej kolorowej premiery, bo jest ich po prostu mniej niż tych neutralnych. No a propos neutralnych, <laughs> to mamy również premierą, również Colourpop Cosmetics i tutaj Stay Golden i to jest właśnie taka paleta neutralna z podtonami żółtymi, czyli to są brązy, ale mają trochę żółtych podtonów, takich piaskowych. Paleta ile ma? cztery, osiem, szesnaście cieni. I mamy tutaj od jasnych beżów po jakieś przejściowe kolory, po ciemny i ten najciemniejszy ma w sobie brokacik, więc nie wiem, czy to jest metaliczny cień, czy on jest po prostu matem z drobinką. W każdym razie mamy też ciemny brąz, więc da się nią wypracować makijaż. Jak patrzę na tą paletę, to mam wrażenie, że mimo tych szesnastu cieni, te makijaże będą wychodziły bardzo podobnie do siebie. Tutaj widzę, że niektóre są takie duochromowe te cienie, więc one mogą robić nam efekt wow, ale tak czy siak ta kolorystyka jest tak bardzo mono, że wydaje mi się, że niewiele się da z nią zrobić. Generalnie wygląda bardzo ładnie, natomiast ja zawsze szukam tego pierwiastka możliwości, jaka daje, jaką daje paleta i tutaj myślę, że po prostu no, dla takiego użytkownika, który maluje się często i maluje się zawsze tak samo. To, to jest taka właśnie paleta. <laughs> Mamy też ciekawą premierę od y, marki Tarte. Mamy tutaj paletkę dwa, cztery, sześć, osiem cieni i dwa te na dole produkty, to wydaje mi się, że są do twarzy, takie wiecie, cienio-bronzero rozświetlacze, <laughs> można powiedzieć. I tutaj mamy paletkę z neutralnymi kolorami jako, jako te bazowe, plus ym, takie, można powiedzieć, trzy akcenty. Jednym z nich jest taki złoty, duochromowy odcień, wpadający leciutko w zieleń. Mamy matową, piękną zieleń, taką leśną I intensywny niebieski, taki oceaniczny, metaliczny kolor. Też fajna paletka właśnie jak ktoś lubi neutralne makijaże, ale przełamane czymś, bo możemy sobie, wiecie, brąz rozetrzeć zielenią, czy zieleń rozetrzeć brązem i mamy już coś innego niż klasyczny brązowy makijaż. Możemy dodać do tego niebieski, możemy zrobić niebiesko-zielony makijaż, możemy zrobić brązowo-niebieski, możemy zrobić złoto-zielony, więc jest znowuż tych możliwości trochę i mi już się to całkiem, całkiem podoba. Generalnie kompozycja jest fajna, bo te kolory nie są przypadkowe, one będą ze sobą wszystkie fajnie grać, więc jest okejka. Tu mamy bardzo dużą i intensywną paletę od Simply Posh Cosmetics Aurora Lights. I ona jest bardzo fajnie tutaj skomponowana, bo u góry mamy rządek takich intensywnych, tęczowych, wręcz neonowych powiedziałabym, odcieni. I mamy tutaj od różu, fioletu, niebieskości, turkusu, zieleni i jakaś taka szarość mamy na końcu. I mamy intensywne, jaśniejsze kolory. Potem mamy metaliczne w podobnych y, odcieniach i na dole y, odcienie ciemniejsze i przybrudzone. Więc mamy bardzo estetyczną paletę z intensywnymi kolorami, ale w zależności od humoru możemy sobie zrobić połączenie różnych tęczowych kolorów albo jakieś takie przygaszone, przydymione odcienie. W ogóle uwielbiam takie brudne kolory ciemne w różnych odcieniach, bo jak się zrobi nim jakiś smoky eye, to ono jest takie głębokie, takie piękne. Ja po prostu uwielbiam takie kolory. No tutaj możemy sobie właśnie łączyć albo rządkami, czyli zrobić sobie różowy makijaż, fioletowy, turkusowy, albo właśnie tęczowy, albo właśnie przygaszony, przytłumiony, brudny, jakiś smoky eye z kolorem. Naprawdę fajna paletka, jeżeli ktoś lubi kolory. No i jest inspirowana, jak to się mówi, co to jest? To. Jak to się nazywa? Aurora, o matko, aż wujek Google musi mi pomóc. Zorza polarna. <laughs> O masakra. Aż musiałam wygooglować, słuchajcie, bo tak mi wyleciało z głowy, co to jest. W odcieniach zorzy polarnej. <laughs> Nieważne, idziemy dalej. Mamy Glamlight. Glamlight słynie z takich ciekawych współprac i tutaj mamy współpracę z Garfieldem, paletka inspirowana Garfieldem, czyli mamy pomarańcze, żółcie, czerwienie, jakiś fiolet i oczywiście coś neutralniejszego, brąz i bordo. Generalnie paletka bardzo w moich kolorach, ale bardzo podoba mi się ten akcent fioletowy, gdyby ona była taka żółto-brązowo-pomarańczowa, to by była, no wiecie, jak ktoś lubi takie kolory, to spoko, ale no taka trochę nuda. A ten fiolet daje nam ten pierwiastek ciekawości, że już widzimy, że możemy sobie połączyć żółty z fioletem, mamy fajny kontrast, możemy sobie dodać troszeczkę do bordo i no już coś tutaj się dzieje. Więc generalnie paletka całkiem spoko właśnie przez ten dodatek jeden głupi cień, słuchajcie, jeden mały fiolecik i już zmienia nam możliwości palety, bo ten makijaż nie będzie za każdym razem taki sam. Dla mnie jest okejka. Mamy matowych cieni i ciemniejszych, i jaśniejszy. No jest to raczej paletka uzupełniająca, no bo tutaj nie mamy takiego klasycznego brązu, jakiegoś jasnego beżu czy czegoś takiego, ale właśnie dla osób, które lubią tak troszeczkę zabawę makijażem, Więc okej, czekam na jakieś łałki, bo za mało łałek. No i mamy kolejną walentynkową kolekcję i tym razem Color Pop. I ta paletka, no oczywiście, w odcieniach różu, różne odcienie różu. Mamy takie wino, buraczek, mamy pastelowy róż, troszeczkę brzoskwini, więc taka bardzo typowo walentynkowa kolekcja. Generalnie jest ładna i, i cała kolekcja jest ładna i paletka jest ładna, ale jeżeli chodzi o walentynki, no to to jest troszkę taki nudny motyw, bo on się przejawia we wszystkich prawie kolekcjach walentynkowych, więc mnie jakoś nie jara, jeżeli chodzi o pomysłowość. Natomiast sama paletka sama w sobie jest ładna. Jest ładna z różami, ale też uważam, że nie da nam zbyt wiele możliwości, że za każdym razem ten makijaż będzie wychodził podobnie, chyba że oczywiście będziemy sobie mieszać ją z innymi paletkami, więc ja jestem na takie mm, so-so. Warto również wspomnieć o nowej premierze Pariens, czyli naszej tutaj rodowitej polskiej premiery. Mamy paletkę Supermodel i jest to paletka neutralna z dodatkiem bordo i różu. I ja bym powiedziała, że już bym wolała taką paletkę na walentynki sobie kupić, gdybym miała w ogóle kupować coś typowo na walentynki. No bo tutaj właśnie mamy ten taki neutralny sznyt do takich naprawdę klasycznych makijaży na co dzień, kiedy nie będziemy chcieli się malować na walentynki, tylko na każdą inną okazję. No i mamy odrobinę różu i takiego, yy, takiej śliwko, śliwkowina, czegoś takiego. To są w ogóle bardzo ładne kolory do malowania makijaży ślubnych. Ja też często takich śliwko-fioletów używałam w makijażach moich klientek, bo on jest bardzo twarzowy, więc generalnie paletka jest spoko, że jest neutralna, ale właśnie z tą nutką różu. Jakby jak na premierę polską nie spodziewam się, że będzie tutaj coś szałowego, kolorowego, bo raczej lubimy takie premiery. Paletka wygląda bardzo ładnie. Na mnie personalnie nie robi jakiegoś wielkiego wrażenia, no bo już widziałam mnóstwo tego typu kolorów i tego typu e, połączeń kolorystycznych, więc nie robi na mnie wrażenia, ale wyobrażam sobie, że może to być naprawdę użytkowa paletka dla osób, które lubią neutralne makijaże, właśnie idące w kierunku subtelnego różu, ciepłego fioletu. Jak dla mnie jest okejka. Mamy również podobny format paletki od Affectu. Jest to paletka Day to Night, która powstała we współpracy z Rudą i mamy tutaj osiem cieni neutralnych, ale idących w kierunku chłodniejszych podtonów. Więc myślę, że to może być naprawdę super paletka dla osób, na których paletka dla osób, na których wszystkie brązy wypadają za ciepło, bo często jest tak, że mamy paletki brązowe i one na tych chłodnych typach wypadają wciąż nie jak neutralne, tylko jak ciepłe kolory, albo mamy takie typowo chłodne już szare palety. No nie każdy lubi tą szarość, chciałby używać neutralnych po prostu brązów i myślę, że właśnie ta paletka będzie dobra dla takich osób, które lubią brązy, ale chłodniejsze. Niekoniecznie szarości, ale chłodne brązy, odcienie taupe, bo kompozycyjnie, kolorystycznie naprawdę fajnie to wygląda.
Dla mnie paletka spoko, spoko. Ja zawsze jestem, propsuję chłodniejsze też palety, bo wiem, że jest na nie zapotrzebowanie, więc dla mnie jest okejeczka. Mamy również dwie paletki od Flower Knows. Widzieliście w ostatnim odcinku te paletki. Eden's Angel to jest paletka y, chłodna, taka taupe z różami, a druga jest y, fioletowo-niebieska. Obie paletki są bardzo ładne i ja mam absolutnie love odnośnie tych błysków. Matami też się fajnie pracuje, to już tak wiecie, <laughs> informacja ode mnie, ale wizualnie uważam, że prezentują się ślicznie. Znaczy, ja, ja wiem, że to nie jest każdego estetyka, żeby paletki były tak bogato zdobione i tak dalej, ale ym, nie ma odczucia tego kiczu, kiedy trzymamy to w ręku, bo to jest taka konkretniejsza, cięższa paleta i przez to nie czujemy, że to jest taki tani plastik, że to wygląda źle i to jest kicz, tylko właśnie czujemy tą taką, nie wiem, jakość, taką, taką porządność tej palety. Obie uważam, że są przepiękne. Ta niebiesko-fioletowa to jest dla mnie coś pięknego, jest po prostu petarda. Natomiast ta różowo-taupowa też bardzo ładna paletka. Obie moim zdaniem zasługują na dużą, dużą łałkę. Nie wspominałam jeszcze o paletce Mexmo Magic Forest, to nie jest może najnowsza premiera, ale jeszcze o niej nie mówiłam. I jest to paletka z kolorami, natomiast tutaj mamy też takie troszeczkę bardziej przygaszone i przytłumione kolory, jak na przykład zieleń, niebieski, fiolet, taki ciepły fiolet buraczkowy i generalnie kompozycyjnie, kolorystycznie ta paletka prezentuje się bardzo ładnie, bo możemy sobie właśnie zrobić taki mm, kolorowy makijaż, ale niekoniecznie taki pastelowy i żywy, nie wiadomo jaki, tylko właśnie takie przybrudzone z kolorem smoky eye. Ja uwielbiam takie właśnie przydymione y, kolorem makijaże. Y, Nie do końca podoba mi się ta okładka, akurat nie jestem zwolenniczką takich grafik, takich rysunkowych, więc wizualnie nie moja estetyka. Natomiast fajnie, że na tej paletce znajdują się kolory, które znajdują się w środku, więc od razu mamy taką podpowiedź, wiecie, jeżeli czegoś szukamy. Mexmo jak zwykle ma bardzo ładną kompozycję palety, czyli mamy jaśniejsze kolory, ciemniejsze, mamy błyski, to wszystko jest tak ładnie y, uporządkowane i prezentuje się naprawdę ok. Na koniec chciałabym wspomnieć o w zasadzie nowej marce, ale wszystkim nam znanej twórczyni, jaką jest Katosu, i wypuściła markę Katosu Beauty i paletkę czterech um, cieni błyszczących. Y, Paletka nazywa się Crystal Eyes i to ma być inspiracja właśnie kryształami. Y, Tutaj mamy cienie y, właśnie z dużą ilością drobinek, które mają się nie sypać, mają różne odcienie y, i myślę, że jest to fajna paletka uzupełniająca. Troszeczkę przypomina mi te paletki, które wypuszczane były przez L H Cosmetics, czyli właśnie takie czwóreczki z różnymi odcieniami mega pięknych, błyszczących kolorów, że to właśnie jako taki uzupełniający dodatek do naszego makijażu, do naszej kolekcji. Więc jeżeli formuła tych cieni jest spoko, a domyślam się, że Katosu jako osoba, która wiele lat jest w branży, na pewno no, nie zrobiła czegoś po prostu na odwal, tylko po prostu włożyła całe serducho w tworzenie takiego kosmetyku, no to myślę, że to może być naprawdę mega, mega spoko opcja. Dla mnie jest duża okejka, bardzo mi się to podoba. Fajnie właśnie, że nie została wypuszczona znowuż, wiecie, neutralna paleta z brązami, z jakimś pięknym błyskiem, tylko na start mamy od razu taki, wiecie, taki dodatek do naszego makijażu, efekt wow, bo brązowe paletki mają wszyscy, a może takich właśnie zjawiskowych błysków nie. Więc uważam, że nawet marketingowo jest to całkiem fajne rozwiązanie. Napiszcie mi, która z tych premier w Was wzbudziła największe emocje, może coś Wam się nie podobało. Również czekam na informacje. Mam nadzieję, że wytrzymaliście z widokiem mnie bez brwi. Ja lubię taki widok, <laughs> jest dla mnie bardzo intrygujący, ale mam nadzieję, że nie wystraszyłam nikogo z Was. Jeżeli lubicie tego typu odcinki, zostawcie mi kciuka do góry i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!